Cześć, witam Was serdecznie. Wiem, że pogoda jeszcze nie jest iście wiosenna, ale pokażę Wam kolejne miejsce w Gorzowie Wielkopolskim, na które wiosną warto wybrać się na spacer. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy! A byliście już ze mną na gorzowskich murawach, ekstremalnej ścieżce przy rzece Srebrnej i na trasie siedmiu wzgórz. Wszystkie z tych miejsc gorąco polecam. Haha! A dziś z Nadią wybraliśmy się do parku imienia Henryka Siemiradzkiego. Jest to najstarszy i największy park w Gorzowie Wielkopolskim. Dobra, lecimy dalej. Największą atrakcją parku jest amfiteatr oddany do użytku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, a sam park jest położony na wzgórzach otaczających Stare Miasto. Liczący dziewięć przecinek sześć hektara, powstawał w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewiątym do tysiąc dziewięćset ósmego roku z inicjatywy Towarzystwa Upiększania Miasta, założonego w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku. Teren pod park po dawnej żwirowni podarował gorzowski bankier Friedrich Quilitz. Park posiada bardzo bogate ukształtowanie terenu, z różnicą wzniesień dochodzącą do czterdziestu metrów. Piękna roślinność oraz liczne malownicze doliny i wąwozy sprawiają, że park ten jest jednym z najpiękniejszych wśród dziewięciu parków w Gorzowie Wielkopolskim. No i co wam powiem jeszcze? Jest miasto, to są i śmietniki, ławeczki. Fajnie, fajnie. Wszystkie trasy są oznaczone, wszystkie punkty widokowe także. Oraz jest duży plac zabaw. Zresztą, co ja będę wam mówił, lecimy go zobaczyć. No i jak widzicie, plac jest spory.
Czekaj, ja się wyciągam jeszcze.
Dziecko się wybiega, a wy macie miejsce, żeby sobie usiąść, odpocząć i doglądać swoich pociech. No ale dobra, gdy obejrzymy już plac zabaw, ruszymy dalej.
Na jednym ze wzgórz, na które właśnie się udajemy, nazywany Kozaczą Górą, w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku stanął pawilon widokowy zwany Gloriettą. I muszę wam powiedzieć, że to nie jest jedyny punkt widokowy w tym parku. I co tu jest, Nimcia?
No, tutaj mamy modrzew europejski.
No widzisz, możesz się dowiedzieć, jakie ma wymiary, wysokość, powierzchnia korony i obwód pnia.
dwadzieścia pięć.
Bardzo dużo ciekawych rzeczy się tu dowiesz dzisiaj, co? A ta już poszła. <laughs> A na drugiej tablicy co mamy?
Tutaj
No, tylko że tu już ktoś poniszczył.
Świerk pospolity.
Świerk pospolity. I Nadia pospolita.
Tata pospolity.
Tata pospolity. Tak. I teraz gdzie wchodzimy?
Na górę.
Górę. Ko.
Kos.
Za.
Czekam.
Kozaczą.
<laughs>
Kozaczą górę wchodzimy. Hej, hej, hej. Dobra. Lecimy. Zobaczymy twoją minę, jak tam wejdziesz.
A stąd jaki widok?
No właśnie dlatego tu cię zabrałem. Jak ci się podoba?
No a dzisiaj pogoda nam dopisała. Jest bardzo ciepło.
Dopisała nam humoru.
Wręcz mógłbym powiedzieć, że ubraliśmy się za ciepło, nie?
Tak.
Moi drodzy, jeśli chcecie wiedzieć, czy warto wybrać się na spacer po Parku Siemiradzkiego, to zdecydowanie powiem Wam, że tak. Jest gdzie spalić zbędne kalorie, a przy okazji sprawicie dziecku niezapomnianą przygodę, którą zapamięta do końca życia. W mieście, a jednak blisko natury, no i oczywiście wcześniej odwiedzona Kozacza Góra z punktem widokowym robi wrażenie. Oczywiście nie możemy zapomnieć o platformie widokowej nad schodami donikąd, czyli będące pozostałością po planowanej inwestycji, gdzie miała się znaleźć palmiarnia na szczycie parku. Zarówno z platformy, jak i ze schodów roztacza się widok na panoramę miasta. I jeśli myślicie, że nie ma nic już więcej do pokazania w naszym mieście, to Wam udowodnię, że jest jeszcze kilka miejsc, które Was zaskoczą. A może Wy znacie jakieś ciekawe miejsce na spacer? Koniecznie podzielcie się tym w komentarzu. I oczywiście nie zapomnijcie o łapkach, subach oraz dzwoneczkach powiadomień dzyn dzyn. A my tymczasem żegnamy się z Wami. Do zobaczenia. Cześć. Widzimy się w następnym filmie.